Cześć, tu Natalia, Kobieta na Bombie. Dzisiaj będzie o objętości treningowej, objętości jaka między naturalem a wspomaganym, ponieważ czasami dostaję takie pytania, jaka powinna być objętość treningowa u naturala, a jaka powinna być u osoby wspomaganej. No i tutaj zaczyna się cały problem, ponieważ objętość treningowa nie zależy tylko i wyłącznie od tego, czy jesteśmy na bombie, czy jesteśmy wspomagani. Objętość zależy również od wielu innych czynników. To powiem tak pokrótce. No, po pierwsze wiadomo od naszych możliwości regeneracyjnych, też jakichś możliwości indywidualnych, genetycznych, od tego, ile śpimy, jak jemy, czy jesteśmy na masie, czy na redukcji, czy właśnie od tego, ile mamy kalorii, ile mamy stresu w życiu, czy pracujemy w kopalni, czy pracujemy przy biurze, tak? W biurze. To jest takie oczywiste. Skupię się na tych aspektach treningowych. Objętość zależy też od takich rzeczy jak intensywność treningu oraz tego, jakie dobieramy ćwiczenia. I teraz przejdziemy właśnie do meritum. Czym w ogóle jest objętość treningowa? No na logikę objętość treningowa, no to matematyka, tak? Ilość serii razy ilość powtórzeń daje nam ilość ogólną powtórzeń w skali jednego ćwiczenia. Mnożymy to razy ilość ćwiczeń, no i mamy, czy w treningu i mamy objętość w jednostce treningowej, tak? Ilość ćwiczeń, ilość serii, ilość powtórzeń. 4 ćwiczenia, 4 serie, 10 powtórzeń, 4 razy 4 razy 10, 16 razy 10, 160. No i taką mamy objętość treningową. Można by tak powiedzieć. I teraz, czy to jest prawda? Tak do końca. No okej, to jest prawda, tylko czy ta informacja jest dla nas praktyczna? No nie. Ponieważ ćwiczenia po pierwsze nie są sobie równe, jak również seria nie jest równa serii. Jedna osoba idzie na serię i daje z siebie naprawdę max, max, flaki wypruwa, a druga osoba idzie na swoją serię, no i zrobi ją tak, wiecie, zmęczy się, ale tak trochę. I też stwierdzi, że zrobiła na maksa. No i dlatego te serie nie są sobie równe. I dlatego ja nie lubię ograniczać, oceniać wysokiej jakości treningu na podstawie objętości treningowej, ponieważ sama objętość treningowa niewiele nam mówi, czy trening był efektywny, czy nie. Ja proponuję do objętości treningowej dodać taki parametr, jakim jest ilość ruchów efektywnych, czyli tych, dzięki które nasze mięśnie są stymulowane do wzrostu, tak? Mówimy tutaj o tych ruchach, które właściwie stymulują wysokoprogowe jednostki motoryczne do wzrostu. Przeważnie można tak uznać, to jest mniej więcej ostatnie 5 ruchów w serii. Więc mamy serię 10 powtórzeń, tak? To z tego powiedzmy te ostatnie 5 przed upadkiem to jest te 5, które jest dla nas powiedzmy efektywne. Ja mówię w cudzysłowie efektywne, tak?
Więc jeżeli mamy 4 serie po 10 powtórzeń i faktycznie wszystkie zrobimy do upadku, to tak naprawdę mamy 4 razy 5, czyli 20 powtórzeń efektywnych, które nas stymulowało do wzrostu. Do hipertrofii. Tak. Dobra. Co w sytuacji, jeśli ktoś nie trenuje do upadku, czyli zdecydowana większość? Jeżeli ktoś, załóżmy, wykonuje sobie 4 serie po 10 powtórzeń, z tego te serie są powiedzmy 2 powtórzenia do upadku, to tak naprawdę zostaje mu z 5 3 powtórzenia efektywne. Tak więc w każdej serii on wykonał tylko 3 powtórzenia efektywne, czyli mamy 4 razy 3, mamy 12 powtórzeń efektywnych. I teraz, mając tę wiedzę, czym są to powtórzenia efektywne, ja proponuję liczyć objętość treningową właśnie w powtórzeniach efektywnych. Czyli już pewnie zrozumieliście. Ilość powtórzeń tych ostatnie 5 do upadku, razy ilość serii, razy ilość ćwiczeń, no i na daną partię w ten sposób mamy objętość, czyli ilość powtórzeń efektywnych w skali jednej partii trenowanej. I moje propozycje są takie, przynajmniej ja tak mniej więcej to skaluję, żeby u osób wspomaganych na nogi, ale mówię w sumie tak na dwójki i na czwórki, jest to w skali tygodnia około 80 powtórzeń efektywnych. Tak, na plecy jest to gdzieś 60-70. Mówiąc o nogach, mówiąc 80, mówiłam i czwórki, i dwójki, gdzie tak można uznać, że jednak na te czwórki gdzieś idzie trochę ponad połowa, no powiedzmy 60-70%, czyli gdzieś tam z ponad z 50, między 50 a 60 można uznać, że to będzie na tak, te stricte ćwiczenia na czwórki, natomiast te pozostałe 20-30 jest to tylnia taśma. Klatka około 50 powtórzeń w skali tygodnia, barki też około 50, 60 nawet, bo to jeszcze bark też można, wiadomo, sobie podzielić na... Bark jest złożony z tych różnych aktorów, boczny, tylni, przedni i wiele innych. Triceps około 40 powtórzeń efektywnych, biceps około 30, brzuch to jak około 40 nawet do 50, nawet nie mam pojęcia, wciąż. I to są takie ilości, powiedzmy, stosowane raczej u osoby wspomaganej, która ma dobre również możliwości regeneracyjne, w miarę się wysypia, nie ma nas zapierdolu w życiu i tak dalej. U osób naturalnych te wartości przejdą też, aczkolwiek ta różnica moim zdaniem jest między naturalem a bombowym, że natural powinien te ilości, co podałam, podzielić na większą ilość jednostek treningowych w skali tygodnia. Przykład, wspomagany robi sobie nogi co 5-6 dni i wtedy wykorzysta swoją pulę powtórzeń. Natomiast osoba naturalna moim zdaniem powinna trenować każdą partię częściej, powiedzmy co 2, 3, 4 dni max, gdzieś tam uważam. I może wykorzystywać tą samą pulę powtórzeń, jednak powinien ją podzielić. Na przykład powiedzmy, ten max, jaki ja proponuję na nogi, to na nogi w sumie to jest 80 powtórzeń. I jeżeli jest to osoba naturalna, no to powinna je trenować powiedzmy 2-3 razy w tygodniu. Jeżeli trenuje 2 razy w tygodniu, no to mamy 80 podzielić przez 2, czyli 40 plus 40, tak? Tak. Jeżeli trenuje 3 razy, no to mamy, nie wiem, 30, 20, 30. I tyle. I to jest właściwie ta różnica. No chyba, że po prostu nasza naturalna osoba ma jednak mniejsze możliwości regeneracyjne, no to wiadomo, powinna, czyli wspomagana, no to każdy powinien zaniżyć te wartości do swoich własnych możliwości organizmu. I po prostu sprawdzić, jeżeli komuś nie idzie progres po 2, 3, 4 tygodniach, nie jest, siła stoi, pomimo że jesteście na plusie kalorycznym, to znaczy, że po prostu jesteście zamęczeni, zarąbani treningiem i jednak należałoby go trochę przeskalować i zmniejszyć tą objętość treningową, może nawet znacząco. I to jest tyle. I to jest pewnie też pod filmem pojawią się pytania, czemu od osób, które prowadzę, czemu na przykład komuś dałam większą ilość powtórzeń, większą ilość, że sobie podliczą i im wyjdzie większa ilość powtórzeń. No po prostu dlatego, co powiedziałem na początku filmu, że po prostu uważam i wiem, że nie wszyscy trenują do upadku i zdarza się, że po prostu komuś daję dość sporą objętość treningową, ale jest tam mała ilość tych powtórzeń efektywnych, dlatego że wiem, że dana osoba po prostu nie trenuje do upadku i przeważnie ma te jedno, dwa powtórzenia w zapasie, dlatego musi pomachać trochę więcej. I to by było na tyle. Pamiętajcie, że przy objętości treningowej również ma znaczenie, kiedy dobieracie ćwiczenia, ponieważ wiadomo, że wielostawy mają również większy wpływ na nasze zmęczenie układu nerwowego i wymyślanie sobie miksów, gdzie macie i ciężkie siady, i ciężki martwy, i ciężkie wiosło, i coś tam jeszcze w ciągu jednego dnia, no to po prostu to jest za dużo. Ja raczej, jeżeli mam do dyspozycji 3, 4, 5 dni treningowych u danego człowieka, to staram się na jednostce treningowej raczej być na 2, maks 3 takich ciężkich ćwiczeniach. Jeżeli komuś na przykład układam nogi, to przeważnie on ma tylko jeden rodzaj siadu jako te główne ćwiczenie i to jest ok. No i powiedzmy tam jeszcze są jakieś hip thrusty jako te ciężkie ćwiczenie na pośladek, tak? A ewentualnie na jakiś RDL zamiast hip thrustów na przykład. To jeszcze ok. Tak samo jeżeli ktoś robi na przykład sobie dzień pulla i ma, czyli plecy i bicepsa, no to te wiosło jest przeważnie jedno, jeśli takie już mówimy o wiośle na sztandze.
Więc tyle. Tak naprawdę ta objętość treningowa jest bardzo zależna od możliwości danego organizmu i tu raczej należy zwyczajnie taką samoobserwację prowadzić, jak się czujemy, czy progresujemy, czy dobrze śpimy, bo jeśli źle śpimy, to też może być wyznacznik, że coś jest nie tak, że może jesteśmy zamęczeni. I właściwie tyle. Także dziękuję za posłuchanie i do kolejnego.